Cześć, witajcie. Siedzę sobie właśnie na przystani kajakowej w Sobieszewie i napawam się ostatnimi promieniami zachodzącego słońca. Na przystani, która została rozkradziona w czerwcu tego roku. Niestety prawie wszystko, co można było rozkraść, zostało rozkradzione, no ale to już zupełnie inna historia. I nagrywam dla Was podsumowanie mojej siedemnastodniowej wyprawy kajakowej Wisłą. Choć w sumie to powinienem powiedzieć osiemnastodniowej, bo dzisiaj też płynąłem trochę martwą Wisłą, ale jednak. A jutro wybieram się Wisłą do Gdańska, więc w sumie to może wyjść nawet dziewiętnaście dni. Eee, Wisła. No, trudno to opisać, naprawdę. Ale zanim opiszę Wam moje wrażenia, to powiem, dlaczego Wisła. E, tak, najdłuższa rzeka. Tak, to było wyzwanie, na pewno. E, natomiast Wisła e, znana mi była, przynajmniej częściowo. E, jej e, część, e, czyli Małopolski przełom Wisły, e, e, był przeze mnie e, poznany już wcześniej. E, pływałem, e, pływałem nim wielokrotnie i Wisła zachwycała mnie za każdym razem, kiedy nią płynąłem. Często słyszałem, że Wisła to jest nudna rzeka, że w zasadzie nie powinno się Wisłą pływać kajakiem, bo tam nie ma nic ciekawego. A po drugie jest brudna, śmierdząca i lepiej się trzymać od niej z daleka. Eee, I postanowiłem, postanowiłem sprawdzić. Sprawdzić, e, e, czy co z tego jest prawdą. Wybaczcie, ale komary już atakują nieźle. E, I okazało się, że Wisła jest magiczną rzeką. Naprawdę. E, Wisłę powinniśmy odczarować i zaprzyjaźnić się z nią na nowo. E, jest przepiękna i widokami zachwyca, zachwyca przyrodą. E, no, oglądaliście moje relacje z poszczególnych dni, więc wiecie, że mój zachwyt Wisłą był od samego początku do końca. Wisła dała w kość. I to muszę powiedzieć, że nie jest to łatwa rzeka do pływania. Mimo to, że jest szeroka, że nie ma tylu, nie ma tylu przeszkód, to jednak mielizny naprawdę to jest zupełnie inna bajka niż pływanie, pływanie mniejszymi rzekami. Silny nurt, który też momentami ułatwia, ale miejscami przeszkadza w pływaniu.
Wiry. Wiry, których jest dużo, ale wiry, które tworzą się przeważnie przy ostrogach lub jakichś innych przeszkodach. Po prostu silny nurt powoduje zawirowania. Wiry, na które trzeba uważać nawet płynąc kajakiem, bo taki silny wir potrafi złapać kajak i obrócić go o sto osiemdziesiąt stopni. E, więc jest to dosyć e, niebezpieczna rzecz. E, kamienie. Wbrew pozorom tak, jest dużo kamieni, e, można przyszorować kajakiem nieźle, więc na to też trzeba zwracać uwagę. E, Cóż jeszcze mogę powiedzieć o Wiśle, czego nie powiedziałem dotychczas i, i w moich relacjach przez ostatnie kilkanaście dni? W sumie chyba niewiele jestem w stanie dodać. Na pewno, na pewno jest to Wisła, no Wisła. <laughs> Wisła na pewno jest rzeką, która jest niedoceniona. I to widać na każdym kroku, naprawdę. Tu jeśli e, popatrzę na ilość łodzi, ilość łódek, motorówek, żaglówek, które pływają po Wiśle, naprawdę jest znikoma. Naprawdę. Zainteresowaniem cieszy się oczywiście zalew we Włocławku. Wiadomo, w Płocku widać tych jednostek pływających całe mnóstwo. Ale tak naprawdę cała reszta Wisły, aż do tego miejsca, gdzie jestem teraz, do Martwej Wisły tutaj i do e, odcinka do e, Gdańska, e, tak naprawdę jest e, nieużytkowana. E, miasta, które, e, które do Wisły się e, przychylają, tak, które chcą czerpać korzyści z Wisły, też są niewielką cząstką tych wszystkich miast, które są położone nad Wisłą. Najbardziej, powiem wam, z tego wszystkiego rozczarował mnie Toruń. Toruń bardzo mi się kojarzył z Wisłą. Przepływając przez Toruń, tak naprawdę dostrzegłem jedną plażę jeszcze przed miastem, przed głównym miastem. Przystań, w której tak naprawdę nie było nic poza motorówką WOPR-u. Statek wycieczkowy, który obwoził turystów i, i nic więcej. Żadnych, żadnych kajaków, żadnych jakichś, nie wiem, jakiejś infrastruktury wzdłuż brzegów Wisły, kompletnie nic. No, tu muszę wam powiedzieć, że naprawdę według mnie, i to nie będzie to lokalny patriotyzm, Jednym z miast, które najbardziej ostatnimi czasy przychylają się do Wisły, jest jednak Warszawa. Kajaki, bulwary, które tętnią życiem, plaże, które są reklamowane przez miasto, do, które, do których można się dostać tramwajem wodnym z lewego brzegu. To jest po prostu fenomenalne, naprawdę. Kraków korzysta z Wisły. Jest dużo łódek, dużo gondoli. Natomiast nie widziałem, nie widziałem kajaków, tak? Nie widziałem kajaków w Krakowie, a no, nie wiem, może są, tylko ja po prostu nie widziałem. Natomiast, natomiast Wisła widziana z kajaka w Krakowie i Kraków w ogóle widziany z Wisły, tak? Wygląda bajecznie i to jest według mnie, jeżeli tych kajaków rzeczywiście nie ma, straszne zaniedbanie. Rozmawiałem tutaj dzisiaj z właścicielem lokalnej wypożyczalni kajaków. Opowiadał mi o, o Wiśle w Gdańsku. No to Gdańsk z Wisłą jest złączony nierozerwalnie, tak? Gdańsk tak naprawdę powstał dzięki Wiśle. Zresztą duża część miast wzdłuż Wisły czerpała z tej rzeki korzyści i te korzyści zawdzięczała w dużej mierze Gdańskowi, tak? Bo tutaj te wszystkie towary trafiały. W Gdańsku te kajaki są. Są w mieście, jest dużo przystani, jest infrastruktura, są mapy, szlaki kajakowe po Gdańsku i to jest niesamowite. Naprawdę to jest według mnie niesamowite i to jest coś, do czego inne miasta powinny dążyć. Ja rozumiem, że te Wisła nie wrzyda się tak mocno w strukturę miasta jak w Gdańsku. Natomiast widoki są obłędne, naprawdę. Warto do tej Wisły się przychylić. No i kolejny, kolejny mit, który mówił, że Wisła jest brudna, Wisła jest ściekiem. Nie, Wisła nie jest brudna, naprawdę. Wisła jest, niesie ze sobą mnóstwo osadów. Wisła jest rzeką mętną, która tak naprawdę klarowność zyskuje po zalewie we Włocławku, czyli po miejscu, gdzie te osady mogą sobie spokojnie opaść. Natomiast Wisła jest rzeką, w której ja myłem się. Normalnie przez wszystkie, prawie wszystkie dni mojej wyprawy korzystałem z wody z Wisły. Myłem się tą wodą, zmywałem w tej wodzie naczynia. Naprawdę nie ma się co bać tej rzeki. Nie ma się co bać wody. Ta woda nie truje, nie śmierdzi. Nie płyną nią fekalia, jak niektórzy mnie straszyli jeszcze w trakcie wyprawy, żebym na to uważał.
E, To jest totalny mit, który został co prawda tak, rzeczywiście z lat, które były, w których Wisła była zaniedbywana i rzeczywiście mocno traktowana jako, jako ściek. Ale te czasy, te czasy minęły, Warszawa w końcu doczekała się oczyszczalni ścieków i Wisła wygląda zupełnie inaczej, naprawdę. Nie wiem, czy, czy w moimi relacjami e, udało mi się w jakiś sposób e, przybliżyć wam Wisłę e, i pokazać jej uroki. Mam nadzieję, że tak. E, jeżeli tak, to, e, to moja wyprawa miała cel, e, który osiągnęła. E, jeśli nie do końca, to e, spróbujcie naprawdę sami sprawdzić. Spróbujcie przejść się wzdłuż Wisły, skorzystać z wiślanych plaż, wybrać się na wyprawę kajakową Wisłą, jeżeli będziecie mieli taką możliwość. Naprawdę warto, ogromnie polecam, bo Wisła jest tego warta, żeby, żeby się do niej przychylić, żeby z niej korzystać i żeby dbać o nią, bo jeżeli my będziemy dbać o tą rzekę, to ona będzie dbać o nas. Dawać nam nie tylko możliwość podróżowania, ale również wypoczynku, spędzania wolnego czasu w naprawdę niesamowitych miejscach, z niesamowitymi widokami. No, ta przyroda, o której wam mówiłem, mnóstwo ptactwa, tak? No, orły bieliki, którymi zawsze się zachwycam, e, czaple, kormorany, żurawie, gęsi, e, mnóstwo innego wodnego ptactwa, którego nawet nie znam, nie byłem w stanie, w stanie rozpoznać. E, całe stada, ojejku, i to jak, jak woda żyje wieczorem. Naprawdę, jak już słońce, e, słońce chyli się ku zachodowi, robi się już taka szarówka, Wisła zaczyna żyć. Te ryby, których, których nie widać w trakcie płynięcia, nagle się ujawniają, nagle to wszystko skacze, chlapie, pluska. Jejku, no nie jestem w stanie wam tego opisać, naprawdę, to trzeba samemu zobaczyć. Więc jeszcze raz zachęcam do korzystania z Wisły, zachęcam do tego, żeby się do tej Wisły zbliżyć, jak tylko się da. Zachęcam do bezpiecznego korzystania z Wisły, bo o tym też muszę wspomnieć. Wisła jest rzeką z silnym nurtem. Wisła ma swoje piękne, piaszczyste łachy, które kończą się gwałtownie. Na to trzeba bardzo uważać, żeby po prostu nie zrobić jednego kroku za daleko.
E, Wisła ma wiry, o których wspomniałem. Trzeba wiedzieć, e, gdzie one są i starać się trzymać od nich z daleka. E, Wisła jest rzeką dla wymagających. E, Wisła jest e, rzeką dla osób, które czują przed nią respekt i żywią do niej szacunek. Jeżeli to wszystko będzie spełnione, to naprawdę Wisła potrafi się odwdzięczyć. Czego zresztą zasmakowałem podczas dni mojej wyprawy. Nie wiem jeszcze, co wam mam powiedzieć. Moje, moje odczucia na sam koniec z samej wyprawy. Wow, jestem zachwycony, podkreślę to po raz kolejny. Rzeka jest prześliczna, warta trudu, warta wysiłku. Każdy odcinek jest inny, każdy zachwyca w inny sposób. Każdy dzień na Wiśle był wyjątkowy i niezapomniany. No cóż, kończę, bo rozgadałem się straszliwie. Miało to być kilka dosłownie minut, a już nie mogę przestać, mimo że komary mnie wyganiają straszliwie i każą mi już schować się do namiotu. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie jeszcze raz. Dziękuję jeszcze raz za wspólne dni spędzone przy, przy wyprawie, na śledzeniu mojej wyprawy. Pozdrawiam i zakończę to apelem. Wisła jest nasza, dbajmy o Wisłę. Trzymajcie się, cześć.